That there is a leech.
Pijawka.
He's already started sucking quite a lot.
Wyssała sporo krwi.
I'm debating in my head whether I can reuse the blood that he's taken out of me.
Zastanawiałem się, czy jej nie zjeść, ale ponieważ wciąż się wije i przypomina dżdżownicę, użyję jej jako przynęty na ryby.
If it looks like a worm and it wiggles, therefore I think that will be good bait. I'm just going to make myself some fishing equipment.
Przygotuję sprzęt.
If it is a race to the finish line, it's going to be the man with the most energy that wins, isn't it?
Jeśli mam dotrzeć do mety jako pierwszy, muszę mieć na to siłę.
Fish like little backwaters like this off the main channels, and I think it's a perfect place for an L7 trap.
Ryby chętnie gromadzą się w takich bocznych kanałach o spokojnej wodzie. Zrobiłem wędkę, która sama zatnie zdobycz.
Essentially, it's a fishing rod that I can walk away from.
Ma mechanizm zwalniający.
It's got a trigger mechanism. If a fish takes the bait, the arm will spring up, and you okay?
Kiedy ryba chwyci przynętę, kij sam się wyprostuje.
Stupidly, I was standing over it when I set it, and the trigger mechanism set off, and it just lashed me straight across the eye.
Podczas demonstrowania urządzenia jak idiota stanąłem nad nim i dostałem prosto w oko.
I think I was quite lucky there, to be honest.
Mam szczęście, że go nie straciłem.
If all goes well, tonight I'm going to have fish for supper.
Jeśli się uda, będę miał rybę na kolację.